Witam ponownie. Dzisiaj pokażę coś innego, bo zawsze pokazuję Wam ogórki. Mam tutaj cukinię, taką dużą. Patrzcie, jedną cukinię. Myślę, że jedna cukinia wystarczy. Ona ma ze dwa kilogramy, bo w przepisie na tą sałatkę, którą będę robiła, to piszę yy, około kilograma, dwóch kilogramów cukinii. Także skorygujemy, biorę się do pracy. Obcinamy końcówki, się odkładamy na bok te końcówki. Będę kładła z drugiej strony. Przetnę Wam na pół tą cukinię. Ta cukinia już ma prawdopodobnie gniazda nasienne. To odłożę, patrzcie. Będziemy to usuwali. Najlepiej to będzie tak. Ja akurat tak będę robiła. Róbcie jak Wam wygodnie. Ja wezmę tak. Przetnę cukinię na cztery kawałki. Tutaj ją rozłożę. Tą cukinię ubiorę ze skóry. Patrzcie. I mam niech obieraczką. To nie ma obieraczki, to może ją też obrać. Tą cukinię. I czy jakaś już starsza jest cukinia. Tylko dobrze właśnie, żeby też taka mocno stara nie była ta cukinia. Ja po prostu zrobię tak, patrzcie. Można łyżeczką, można tak, a ja tutaj sobie ręką to wyłamię i będę odkładała na razie na bok do miski. Nóż po co nóż biorę. I tak będę postępowała z całą cukinią. Jeszcze Wam pokażę na drugim kawałku. Tam się pominie coś, to trzeba to doubierać. Tego nie było. Jest, powiem Wam, wiele różnego rodzaju przepisów na różnego rodzaju sałatki. Co niektórzy to nie ściągają tej skóry. Jak już jest taka mocno młoda, malutka cukinia, to może być, o, ruszyłam tutaj statyw, może być ze skórą, ale ja bez względu na to, czy jest cukinia młoda, czy stara, to ściągam tą skórę. I tak będę robiła z całą cukinią. Jak już cukinię będę miała wydrążoną, pokrojoną, to Wam pokażę, co będę robiła dalej. Użyję też maszynki ręcznej do krojenia, takie plasterki, ale to potem.
Cukinia już jest pokrojona. Tak ją pokroiłam na drobniejsze paski, żeby mi wchodziła do maszynki. Tutaj następnie co będzie potrzebne, mam tutaj obrane cztery takie mniejsze marchewki. Może być dwie duże, cztery cebule do tego. Tutaj poszła ta jedna, jedna cukinia. Tutaj dalej Wam zaraz pokażę. Tam widzicie dalej ogórki, bo to taka będzie sałatka cukiniowo-ogórkowa. Odwrócę Wam. Tutaj macie kilka ząbków czosnku, będę je kroiła ręcznie, ten czosnek na drobną. Już Wam odwracam. Dzisiaj będę używała tej ręcznej maszynki do krojenia. Jeszcze będzie do tego papryka potrzebna. Na razie tutaj nie mam na stole, bo mi miejsca brak. Paprykę też w ręcach będę w paski kroiła. Widzicie, takie opaseczki sobie zrobiłam cukinii, żeby ona mi tutaj dobrze pasowała. I będę je o kroiła na plasterki. Najpierw bez, bez zabezpieczenia. Tutaj jest taka nakładka już. Palców sobie nie pociąć. I patrzcie. Wygląda to tak. Takie fajne, drobne plasterki. Pokażę Wam na marchewce. Też nie będę sobie kroiła dalej. Widzicie, marchewka. Ja muszę ruszyć, się zapchało. Też, o, idzie elegancko na plasterki. Przyduszę. Troszkę mało, powiem Wam, stabilna ta maszynka jest, trzeba ją dokręcać. Ale o, marchewka też ładnie na plasterki, nawet cebula. Zaraz Wam okroję połówkę cebuli, by w ręcach tej cebuli nie kroić. Cebulę sobie tak przekrojuję na pół, bo ona mi się tutaj zmieściła dobrze. Jak ona mi się pokroi, tak będzie dobrze. Wiórka, piórka czy jak. Ja nie będę musiała jej, wiecie, kroić ręcznie. Widzicie, cebula nawet poszła niegłupio.
Drugą połówkę wezmę tej cebuli. Trzeba na tyle sobie ustawiać te warzywa, żeby te warzywa nam wchodziły w tą maszynkę. Jak jest może niewiele tych warzyw, to można je kroić ręcznie. Tak jak grubsze zostało, to można je jeszcze wsadzić i poprawić. I tutaj jeszcze no, ogórek. Na ogórku Wam pokażę. Do tego ogórki nieobierane, nawet takie grubsze wchodzą. O, i ogórki też bardzo ładnie się kroją. Tak będę kroiła wszystkie warzywa. Po kolei tu Wam pokażę, mam poobcinane końcówki tych ogórków. Tylko czosnek i czosnek, który jest tutaj. I paprykę będę ręcznie kroiła. Będę sobie w tę miseczkę kroiła. Jak mi się miseczka napełni, to będę przykładała większe naczynie. Nakroję, to pokażę Wam, ile wyszło. To lecimy dalej z tą naszą sałatkę. Warzywa mam pokrojone. Za chwilę Wam pokażę. Mam tutaj czosnek. No, bierzemy się za ten czosnek. Mówiłam, że będę to ręcznie kroiła na desce. To robimy tak, uważając na palce, na jakieś drobniejsze części. Kroimy jeden ząbek mamy. Jeszcze taki nam się plącze taka skórka, bo to czosnek młody, to odrzucimy tą skórkę. O. Ja sobie na razie na bok to odsuwałam. Tutaj było trzeci chyba bodajże ząbek czosnku. A tak jest. Tego czosnku to jest tak pół główki takiej dużej czosnku. Tych ząbków czosnku. Wiadomo, że jak mniejsza ilość tej sałatki, to można tego czosnku dać mniej, ale czosnek nie zaszkodzi. Jeszcze później przyniosę koperek, pokroję do tej sałatki. Natkę pietruszki bodajże trzeba będzie dawać. Wszystko Wam zaraz powiem.
Zgarniemy to tam. I teraz bierzemy się za paprykę, którą mam poprzednio umytą. No i mam paprykę, którą umyłam. I jak będziemy postępować, pokażę Wam zaraz na jednej papryce te odstawię. Ja sobie robię tak. Obcinam sobie tutaj o, z wierzchu, żebym miała dostęp do tych moich gniazda nasiennego. Te kawałeczki wiadomo, jeszcze wykorzystujemy, nie wyrzucamy. Odkrawam sobie tutaj te, co widać. Widzicie? Rzeczy. I sobie normalnie ręką to wyrywam i resztkę, resztkę tutaj wytrzypuję, wysypuję. Gdzieś to zgarnę na bok i patrzcie, już mam ładnie wydrążoną paprykę. Przekroję ją o, na pół. Wytniemy jeszcze te takie tutaj błonki. Nie błonki, bo tutaj nam niepotrzebne to będzie. O, widzicie, już jest kawałeczek papryki obczyszczony. I tutaj drugi kawałeczek papryki. Cięte to jest. Na bok to na razie odłożę. Muszę zgarnąć te moje do śmieci, aby deska była czysta. Deskę już mam czystą, mam tą paprykę. Wam pokażę. Na tej papryce. Widzicie chyba dobrze, jak ja będę z nią robiła. I tak z każdą, z każdą jedną papryką. I patrzcie, takie będę kroiła. O, takie paski i te paski jeszcze, o, takie małe kawałeczki, o. Takie paski na... Dobrze się kroi, właśnie jak się odwróci to w ten sposób, jak widzicie. I tutaj na pół to i powędruje to zaraz następny na pół i tak będzie z kolejnymi paprykami. I zaraz Wam odwrócę. Czosnek tu wrzuciłam, skorygujemy na tą sałatkę. I patrzcie, tutaj już mam te warzywa wszystkie pokrojone. Dorzucam do tego te kawałeczki papryki. Będę zaraz tę paprykę w dalszym ciągu kroiła. Widzicie, na samym wierzchu są ogórki, nie? Ja Wam tutaj pogrzebię, ja to wszystko potem wymieszam. Jest to, widzicie, kawałki cebuli, widać marchewkę i na samym spodzie. Jeszcze Wam poprawię. O. I na samym spodzie, o, jest, widzicie te bielsze, to jest cukinia.
Ja to później dokładnie wymieszam. Jak dodam paprykę. Jeszcze przyniosę koper, natkę pietruszki do tego pokroję drobno. Że kroję paprykę. Powrzucam tutaj tą paprykę, papryk pięć. Akurat u mnie mam akurat czerwoną paprykę, ale wy jak uważacie, możecie wziąć sobie i żółtą, i zieloną, chociaż zieloną nie bardzo polecam, bo wszystkie warzywa są zielone, czyli ewentualnie czerwoną, żółtą, ale myślę, że czerwona się najbardziej kontrastuje z tym. Także robię dalej, później Wam powiem dokładny przepis, albo nam Wam napiszę na dole, ale tutaj jak będę omawiała, to będziecie wiedzieli krok po kroku co i jak, i do czego i z czym to będzie szło. A najlepiej to Wam napiszę później na dole pod filmem. Także robię dalej, później będę pokazywała co w dalszym ciągu. Mam już tutaj gotowe, pokrojone, ale jeszcze nie wymieszane warzywa. Będziemy je za chwilę mieszać. I dalej, co będziemy z tym robić? Tutaj Wam skoryguję. Mam tutaj szklankę taką i potrzebujemy tej szklance, może zacznę od cukru. Póki szklanka jest sucha. Już Wam mówię. Gotowe, mamy pokrojone warzywka. Sypujemy do tego szklankę cukru. Już nasypuję. I, i do warzyw raz szklanka cukru. Następnie mam sól do przetworów. Soli ma być, już Wam mówię, momencik, niech zerknę. Szklanka cukru, łyżka taka kopiasta soli. Do tego już nabiorę. No taka, taka konkretna, widzicie? Łyżka soli. To odstawię i jeszcze skorygujemy od nowa. O, tą szklankę. Widzicie? Cukier się osadził, to nic nie szkodzi. I tutaj w tą szklankę naleję szklankę od stu dziesięciu procentowego. No, wystarczy. Tu jest szklanka, szklanki są większe, mniejsze. No i taka szklanka standardowa. Korygujemy tutaj na nasze warzywa. Wlewam tą szklankę octu.
Zdejmę sobie momencik zegarek. Mieć tutaj będę musiała to pomieszać. Skoryguję Wam. O. Patrzcie, mamy te warzywa, widzicie je? Dobrze. Mm. Ktoś mi tutaj się myśli lecieć do dołu, nie wiem, już trzyma się. O. Dobrze. Już mamy skorygowane. Leci, widzicie? Tak Wam dam bliżej. I mieszam te moje warzywa. Teraz ręką najlepiej. Wszystkie. I teraz będą ładnie one kolorystycznie. Mieszam to. Jeszcze pójdę, przyniosę. Mówiłam Wam, jeszcze nie dodałam. Z tym octem, solą i cukrem. Tak, mieszam, synku, sałatkę, widzisz? Przyszedł właśnie mój mały pomocnik. Jak to już dobrze wymieszam tą sałatkę tak do spodu, starać się, można ją później jeszcze przemieszać w trakcie puszczania soków. Już na tym etapie to tylko dodam pokrojony koperek, przyniosę i, i pie, pietruszkę. Wrzucę też kilka ziaren pieprzu, ziaren, ziaren gorczycy, parę listków laurowych do tego. Już jak mi się tutaj wszystko ustoi. I to już tak pomieszaną tą sałatkę odstawiam na dwie godziny około. Teraz jest ciepło, to nawet półtorej godziny do godziny, żeby nam tutaj dużo soku puściła. No. Można powiedzieć, że sałatka jest już o, wymieszana. O, wygląda bardzo ładnie. Mam nadzieję, że będzie też dobrze smakować. Taki miks sałatka. Ogórki z cukinią robię pierwszy rok.
Ale myślę, że wygląda nieźle i smakować też będzie nieźle. Odstawiam właśnie tą sałatkę. Niech puści te soki. Idę, przyniosę koperek z pietruszką, dodam. I później się widzimy po przerwie, jak już nasza sałatka puści sok. Będziemy ją potem wkładać do słoiczków. Nie będziemy już tu żadnej wody dawać, nic, tylko z tym sokiem razem i będziemy dawali do pasteryzacji. Może Wam tutaj przypomnę. Było tutaj około dwóch kilogramów ogórków. Jedna taka duża cukinia, opisało jeden kilogram, dwa kilogramy cukinii, także myślę, że taka jedna duża. Jak macie tam mniejsze, to nie wiem, dwie, trzy dajcie cukinie. W sklepie to można takie malutkie kupić cukinie. Także myślę, że ta cukinia to tam było w granicach półtora kilograma nawet po wyjęciu tych całych środków i łupin było. Dałam cztery marchewki tutaj. Przypiszę, piszę niby jedna, jedna, dwie, tak marchewek średniej wielkości. I dałam cztery cebule białe, ale mogą być też czerwone, jak ktoś ma. Dla kolorystyki akurat używałam białe. I kilka tutaj ząbków, około pół główki czosnku poszło. Nie, jeszcze przyniosę natkę pietruszki, koperek pokroję, dam kilka ziaren ziela angielskiego, kilka listków pieprzu w ziarkach. I to by będzie wszystko. I tutaj widzieliście zalewę tą, co dałam tutaj na te warzywa. To była jedna szklanka octu dziesięcioprocentowego, jedna szklanka cukru, łyżka soli. Jak mówiłam, natka pietruszki, koperek będzie szło. I odstawiamy ogórki do tego, żeby nam puściły wodę. Widzimy się później. Sałatka. Sałatka już odstała jakieś półtora godziny. Pokażę, ile wody wytworzyła. I teraz tą całą sałatkę z tą wodą będziemy nakładali do słoików. Teraz pokażę o takie słoiczki. Weź synu łyżkę, takiej o wielkości słoiczki. I później będę je pasteryzować. Pomocnik mi tu będzie pomagał. Pokaż się, rączko pomachaj. O, pomocniku. Tutaj bliżej, bo mnie widać, do kamery pomachaj. Pomachaj! Pomachaj teraz! O, nie pokaż, jak będziesz mamie pomagał.
Byś nakładał sałatkę do słoików, tak?
Tak.
No to pokaż, jak będziesz pomagał. O, tak, będzie mi pomocnik pomagał. Także wygląda to następująco. Fajna, kolorowa sałatka. Nałożymy do słoików. Będziemy pasteryzować. Szmatkę podłożymy w garnek jakieś piętnaście minut. Pasteryzować. Widzicie, to jeszcze są większe słoiki. Tu większe słoiki będę na co innego wykorzystywała. Także bierzemy się do pracy. Pokażę później po pasteryzacji, jak to wygląda. Moja sałatka ogórkowo-cukiniowa innymi warzywami już gotowa jest. To nie wiem, ile wyszło słoiczków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I jeden taki na tym litrowym Wam pokażę. Opatrzcie, jak ładnie po pasteryzacji to wygląda kolorowe. Mówiłam, pierwszy raz robię tę sałatkę. Tak to ładnie wygląda. Jak ładnie wygląda, to pewnie ładnie smakuje. Więc się pożegnam dzisiaj już ogórkowo, o, też wieczka ogórkowe. W takich mniejszych, większych słoiczkach można sobie robić tak na raz. Różne, różnej wielkości, widzicie, te słoiczki są. Także może się komuś spodoba. Przepis według, że tak, mojej receptury. Także może sobie ktoś po prostu zrobi, jeżeli ma warzywa. Ja już powiem Wam, trochę przemyślam w tym roku, bo mam ogórków masę, cukinii. To jest taka pierwsza moja sałatka z udziałem cukinii, że chcę Wam zrobić sałatkę typowo cukiniową z warzywami, więc tam obserwujcie, oglądajcie. Żegnam się ciepło. Do zobaczenia, pa pa.